Cześć, Michał Drzewiecki, gościnnie z kanału Poprzez Wieki. Dzisiaj z przyjemnością opowiem Wam trochę o mundurze XIX-wiecznego kawalerzysty, konkretnie ułana z drugiego pułku ułanów Księstwa Warszawskiego z okresu wojen napoleońskich. Także jeżeli zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądał XIX-wieczny mundur wojskowy, zapraszamy. Mundur XIX-wieczny w zasadzie z perspektywy dzisiejszej i dzisiejszej mentalności oraz techniki wojskowej jest mundurem bardzo niewygodnym. On miał wtedy spełniać zasadniczo jedną funkcję. Żołnierz miał wyglądać w nim pięknie, dostojnie, elegancko i ładnie się prezentować na polu walki. Natomiast wygoda była rzeczą absolutnie drugorzędną. Mundur z czasów napoleońskich na przykład nie ma kieszeni. Dlaczego nie ma? No w zasadzie nie wiadomo, dlaczego nie ma, natomiast ogólnie pojęta legenda głosi, że mówiono wtedy, że żołnierz jest tak prawy i bezpośredni i szczery, że on nie ma nic do ukrycia. Dlatego jeżeli żołnierz chciał coś ukryć, to miał do tego torbę lnianą, którą nosił przepasaną przez ramię. Natomiast ten element stroju, który mam w tej chwili na sobie, to jest ten taki, od tego zaczynamy. To jest podstawowy element. Mamy na sobie spodnie wełniane z skórzanym wyłożeniem wewnętrznej strony nóg. Dlaczego? To są spodnie polowe, czyli w takich spodniach jeździło się konno. W zasadzie najczęściej żołnierz chodził właśnie w takich spodniach, bo to były te spodnie, które były do służby po prostu. Koszula lniana. W tamtych czasach używano bawełny jak najbardziej, ale było embargo na bawełnę, więc używano częściej lnu. Pod szyją tak zwany halsztuk, czyli no taki powiedzmy elegancki odpowiednik, no nie wiem, zwieńczenia koszuli, kołnierza, żeby żołnierz ładnie wyglądał. Szelki, na których wiszą spodnie. Niestety spodnie nie mają rozporka, więc idąc za potrzebą trzeba rozpinać guziki z boku. I teraz zaczynamy od założenia na siebie kamizelki. Kamizelka wchodzi pod właściwą kurtkę mundurową i też miała wyglądać elegancko. O co chodzi? Przede wszystkim w czasach, o których mówimy, służba w wojsku była bardzo ciężka i niewdzięczna. Służba w wojsku generalnie jest ciężka i niewdzięczna. W tamtych czasach była wyjątkowo trudna, po prostu dlatego, że zaawansowanie technologiczne wojska było na zupełnie innym poziomie, opieka medyczna była na innym poziomie. Dwa, kampanie były bardzo długie. Trzeba było tego żołnierza w jakiś sposób podbudować moralnie, dać mu większy prestiż, dać mu większego splendoru. Dlatego wyobraźmy sobie, że jesteśmy biednym człowiekiem, na przykład chłopem ze wsi, który zaciągnął się do wojska i nagle dostaje piękny mundur. I wtedy on autentycznie zupełnie inaczej się czuje, ma inną motywację do walki, inni podziwiają go i szanują. Także ten mundur w tamtych czasach, oprócz, no zasadniczo zamiast kwestii praktycznych, on się skupiał na kwestiach wizualnych. Zanim założę jeszcze resztę umundurowania, powiem jeszcze jedną rzecz. Taktyka walki w tamtych czasach jest zupełnie inna. Dziś żołnierz ma się kryć, być niewidoczny, chować się, czołgać się, ma na sobie mundur z kamuflażem. W tamtych czasach tego nie używano. Wtedy żołnierz szedł z wyprostowaną piersią do walki i robił to tak, żeby był jak najbardziej widoczny na polu bitwy.
On się nie krył, on był odważny, on był bezpośredni, on szedł wprost na wroga. Pamiętajmy o tym, że mamy czasy, kiedy walka wyglądała częstokroć tak, że szły na siebie dwa szeregi czworoboki i do siebie strzelały i padali nawzajem naprzeciwko siebie, nawet widząc siebie i słysząc, jak do siebie krzyczą i mówią. Także taktyka walki była zupełnie inna niż w dzisiejszych czasach. Natomiast my tu mówimy o kawalerii, o ułanach, czyli jednostkach lekkiej kawalerii. Ułani byli jednostkami stworzonymi w Polsce w XVIII wieku. To były jednostki wzorowane na lekkiej kawalerii pochodzenia tatarskiego, stąd ułani, tak? Ułan w językach tatarskich oznaczał tyle samo, co młody junak dosiadający konia. Dlatego te pułki ułanów były mocno, na samym początku przynajmniej, składały się z żołnierzy pochodzenia tatarskiego. Później to już byli różni żołnierze, natomiast w przeciwieństwie na przykład do szwoleżerów, którzy byli najczęściej potomkami arystokracji, ułani bardzo często byli raczej ludźmi werbowanymi z warstw niższych. Dlatego ten mundur, który będę miał na sobie dzisiaj, jest raczej mundurem stosunkowo prostym. Stosunkowo prostym i raczej mało wymyślnym, jeśli chodzi o ozdoby. Ale uwaga! Najpierw, zanim dosiądziemy konia, no to trzeba tego konia wyczyścić. Trzeba przygotować go do jazdy, osiodłać, posprzątać w stajni. W tym do tego celu służy kurtka stajenna, tak zwany lejbik. Lejbik jest biały, a raczej taki biało-szary. Dlaczego do stajni taka ładna biała kurteczka? Z przyczyn bardzo prostych. To była najtańsza wełna. Jej po prostu było nie szkoda. Guziki proste, drewniane, bez specjalnej finezji. Chodziło po prostu o to, żeby mieć kurtkę, w której idzie się do konia czy na służbę w stajni, żeby nie niszczyć, nie brudzić munduru wyjściowego. I tu też ciekawostka, czapka, którą mam na sobie, to nie jest ta czapka, którą zakłada się do bitwy, czy na paradę, czy w ogóle do jakichkolwiek działań zbrojnych. To jest czapka, którą się nosi w koszarach na służbie poza momentem, kiedy się siedzi na koniu. Tak zwana furażerka. To jest dwójka, czyli to jest drugi pułk ułanów, konkretnie drugi pułk ułanów Księstwa Warszawskiego i mamy założoną ją w charakterystyczny sposób z tym frędzelkiem do przodu. Co to oznacza dla postronnych? Oznacza, że jestem żołnierzem na służbie. Pełnię jakąś wachtę, coś robię, mam jakieś rozkazy, które wypełniam, czymś się zajmuję. Natomiast jeżeli założę ją w ten sposób, to oznacza, że jestem już po służbie. Mam teraz czas wolny, mogę odpocząć, pójść z kolegami na piwo albo pójść spać, bo jak wiadomo, kiedy żołnierz śpi, żołnierz śpi wtedy, kiedy tylko może. Natomiast jeszcze jedna rzecz ciekawa. Teraz mamy sierpień i jest gorąco. Natomiast gdyby była zima, było zimno, to mamy płaszcz. Aleksander Fredro w swojej książce Pamiętnikach 3 po 3, mówimy, ten sam Aleksander Fredro, który napisał Zemstę, Służył w armii napoleońskiej i napisał bardzo ciekawe pamiętniki, które się nazywają właśnie 3 po 3 i opisuje tam swoją służbę w wojsku. I chyba kilka stron jest poświęcone temu, jak wspaniałą i praktyczną rzeczą jest porządny wełniany płaszcz, a bez niego żołnierzowi jest bardzo źle. Tak więc to jest płaszcz, który bym założył, gdyby było zimno. Jest z wełnianego sukna stosunkowo grubego, także nawet jak człowiek stoi na warcie, na deszczu, to też ten płaszcz chroni. Co ciekawe, wełna ma to do siebie, że grzeje nawet kiedy jest mokra, także nawet jak przemokniemy, to i tak będzie w miarę ciepło. Także tak to wygląda. Znowu płaszcz jest biały, bo to była najtańsza po prostu wełna. No więc teraz zakładamy na siebie kurtkę mundurową, czyli ten, można powiedzieć, mundur właściwy, tak? Kurtka jest już mocno wysłużona, bo trochę już w niej czasu spędziłem. Też jest zrobiona z wełny, grubego sukna wełnianego, z lnianą podszewką, według charakterystycznej XIX-wiecznej mody, czyli mamy wyłogi, mamy tutaj eleganckie rękawy, mamy dystynkcję, to jest konkretnie ranga kaprala, a tutaj mamy tak zwany szewron, czyli coś, co się dostawało za wysługę lat, czyli w tym wypadku jest to przyznawane za 5 lat spędzonych w wojsku. W czasach napoleońskich 5 lat spędzone w wojsku jest nie lada wyczynem, ponieważ ci ludzie po prostu ginęli w ogromnych ilościach. To, co zapewne zdołaliście zauważyć, to, że mam na ramionach tak zwane epolety, czyli to są te, no można powiedzieć, to jest to protoplasta pagonów. Miało to funkcję różną. Z jednej strony była to funkcja ozdobna, na pewno, można powiedzieć, ramiona są przez to wyższe i człowiek jest bardziej dostojnie wygląda, ale też miało to w pewien sposób funkcję obronną, ponieważ te epolety mają tutaj blaszki. Dlaczego blaszki? Pamiętajmy, że jesteśmy w czasach, w których powszechnie walczy się białą bronią. Solidny cios szabli w ramię mógł odciąć rękę. To w jakimś tam stopniu przed tym chroni. I teraz to, co mamy do tego, co jest ważne, zakładamy tu pas, którym się będziemy spinali. Mamy tu pas skórzany z elegancką, mosiężną klamrą, którą się zapinamy w pasie. Może Wam się wydawać, że jest założony za wysoko, ale to akurat taka moda XIX-wieczna, że ten pas był bardzo wysoko w stanie. Czysta kwestia mody, znowu mało praktyczne, ale dostojne. I do tego, można powiedzieć, jest nasz clue programu, czyli do pasa dowiązujemy, dopinamy szablę. Z długim ostrzem, szabla kawaleryjska. Raczej w tamtych czasach nie mówimy już tak często o pojedynkowaniu się na broń białą, tylko raczej ta szabla była głównie używana do walki z konia, czyli kilku podstawowych cięć, którymi się w tamtych czasach kawalerzysta posługiwał i które były cięciami stosunkowo prostymi, ale bardzo efektywnymi, zwłaszcza na rozpędzonym koniu. Tu zaraz zademonstruję.
Tak ta szabla wygląda. Kawalerzysta na koniu zasadniczo mógł się tą szablą zasłaniać, ciąć z góry, ciąć z dołu na piechura zasłaniającego się karabinem, ewentualnie też stosować pchnięcia. Bardzo niebezpieczna, śmiercionośna broń i bardzo poważana w tamtych czasach. I dodatkowo, tak, mamy rękawiczki, bo de facto na koniu, czy to trzymając wodze, czy trzymając lance, czy trzymając szable, rękawiczki bardzo się przydają. Każdy, kto miał jakąkolwiek styczność z bronią białą i czy z szermierką bronią białą, czy z walką bronią białą, wie, że najlepiej walczy się w rękawiczce, bo inaczej po prostu szkoda rąk. I teraz uwaga, zmieniamy czapkę na tą czapkę właściwą, która chyba najbardziej kojarzy się z czasami, o których mówimy. I teraz będzie kilka słów o czapce, a ja tymczasem założę rękawiczki. Czapka wykonana jest z dykty, ewentualnie z bardzo sztywnego filcu. Jest bardzo wysoka. Dlaczego? Znowu taki klimat czasów. Chodziło o to, że żołnierz miał być dostojny, wysoki i widoczny. Przez to żołnierz wydaje się bardziej smukły i łatwiejszy do zauważenia, ale ma to też względy praktyczne. Daszek, jak widzicie, jest bardzo mocno wysunięty do przodu i okuty mosiądzem. Tak samo my tutaj mamy łuski na policzkach. Znowu, broń biała. Zawsze to trochę chroni przed ciosem szablą, zawsze trochę to chroni przed ciosem szablą z boku. A wysokość tej czapki też daje ochronę, ponieważ jeżeli ktoś z całej siły dostanie tasakiem czy szablą od góry, zawsze to wyhamuje uderzenie. Więc mamy do czynienia z taką czapką, która jest generalnie bardzo niewygodna generalnie. Do niej trzeba się bardzo przyzwyczaić, ponieważ ze względu na swój kształt i na swoją wagę jest ciężka. Na początku teraz jak się ją zakłada, to jest miło i sympatycznie, natomiast jeżeli się jedzie na koniu na przykład szóstą godzinę, już głowa zaczyna ciążyć, głowa zaczyna od niej boleć, a jak jeszcze wieje wiatr, ona spełnia rolę żaglowca, <laughs> jak ja to mówię. Także nie jest to najwygodniejsze nakrycie głowy. Moim skromnym zdaniem dużo wygodniejszy byłby hełm. Natomiast stosowane bardzo często i no, trzeba się niestety do niej przyzwyczaić. Jak ja to mówię, trochę przyzwyczaja się głowa do czapki, trochę czapka do głowy. Natomiast i teraz znowu, ona jest w tym momencie w pokrowcu. Pokrowiec jest nasmołowany albo nawoskowany, żeby chronił przed deszczem i warunkami atmosferycznymi. Dlaczego? Ponieważ czapka zdejmowana, znaczy pokrowiec był zdejmowany na dwie okazje. Albo na paradę, albo na bardzo ważną, istotną, walną bitwę. A jak człowiek ubierał się na paradę lub na walną bitwę, to zaraz Wam zademonstrujemy. I generalnie jeszcze warto wspomnieć co nieco o broni palnej. Zasadniczo broń palna była używana wśród kawalerii i ułani czy też szwoleżerowie mieli pistolety skałkowe, ale były rzadkością mimo wszystko, ponieważ większość tych ludzi była po prostu biedna i często nie miała pieniędzy na takie rzeczy, więc braki w sprzęcie były ogromne, ale Było coś takiego, co było dostępne powszechnie, ładownica. Ładownica jest to miejsce, gdzie trzyma się, jak sama nazwa wskazuje, ładunki. Klocek drewniany, wypełniony takimi dziurkami, w które to się wkłada gotowe ładunki, które się pakuje do pistoletu skałkowego, żeby strzelać nim już na polu bitwy. Dodatkowo, jak widzimy, mam tutaj torbę lnianą, jak wspomniałem wcześniej, mundur nie ma kieszeni, więc rolę wielkiej kieszeni spełniała torba lniana, w której można było trzymać jakieś przybory osobiste, coś do jedzenia. Natomiast to, co spełniało rolę takiego, powiedzmy sobie, no, małego plecaczka, był tak zwany Mantelsack z niemieckiego, też zaopatrzony w tym wypadku w numer 2, czyli drugi pułk ułanów. Miejsce, gdzie można było zwinąć zapasowe spodnie, zapasową koszulę, fajkę na przykład. Fajka była bardzo ważnym wyposażeniem każdego ułana. Dlaczego? Tytoń, jak wszyscy palacze wiedzą, trochę pobudza. Czyli jeżeli jesteśmy senni, a musimy stać na warcie, warto palić fajkę, bo wtedy człowiek się trochę rozbudza i trochę jest bardziej żywy. Bardzo wiele szkieletów z tamtego okresu znajdowanych na polach bitew ma wytarte zęby między jedynką a dwójką od trzymania glinianej fajki. To natomiast dowiązywało się, troczyło się do tyłu siodła, czyli to było trzymane przy koniu, tego się nie nosiło w ręku. Nie jest to duże, ale też z drugiej strony rzadko kiedy ułan woził przy sobie, czy kawalerzysta w ogóle woził przy sobie wiele rzeczy. Nie można było za bardzo dociążać konia. Natomiast tu mamy teraz małą zmianę. Zdjęliśmy pokrowiec z czapki. Widać peltę z orłem, widać kordony, czyli czapka jest, można powiedzieć, na styl galowy. I spodnie, które mam na sobie, to też są spodnie galowe z żółtymi lampasami w kolorze reszty munduru. I tego typu spodnie, czy w ogóle wersję galową munduru zakładało się na paradę, na defiladę, ale uwaga też na decydującą walną bitwę. Jeżeli zbliżała się wielka bitwa, gdzie było wiadomo, że tych wojsk zetrze się cała masa i będzie to bitwa decydująca, no to wiadomo było, że jeżeli zwyciężać lub heroicznie umierać, to elegancko ubrany i z galanterią. Takie czasy. I tutaj bardzo ważnym elementem uzbrojenia ułańskiego, bardzo charakterystycznym dla ułanów i dla Polaków w tamtych czasach, była lanca. Lanca na początku nie cieszyła się wielką popularnością w wojsku Napoleona. Sam cesarz uważał, że jest to broń przestarzała, jest to jakaś broń, nie wiem, średniowieczna, co to w ogóle nie przystaje, bo już mamy wiek XIX. Natomiast w bitwie pod Wagram polscy ułani rozbroili ułanów austriackich z lanc podczas bezpośredniego starcia. Tam prawdopodobnie wśród tych ułanów austriackich byli też Polacy, więc to taka walka mocno bratobójcza mogła być. Natomiast wzięli te lance i tymi lancami siali w zasadzie spustoszenie na polu bitwy.
Pokazali, że lancą posługują się w bardzo wprawny sposób i jak Napoleon to zauważył, powiedział, no skoro ci Polacy tak się wprawnie posługują tymi lancami, to niech sobie je zatrzymają. Od tamtego momentu lanca na polu bitwy była absolutnie śmiercionośną bronią. Sam miałem okazję podczas rekonstrukcji lancy używać i mówię wam, że w momencie, kiedy się pochyli lancę naprzód, to ktokolwiek, kto jest w okolicy, boi się podjechać, żeby nie zostać tym dźgnięty. Najstarsza i najbardziej prosta broń, czyli coś ostrego na długim kiju. Sprawdza się od zarania dziejów, w zasadzie po dzień dzisiejszy. Nawet podczas kampanii hiszpańskiej Hiszpanie z przerażeniem mówili o Polakach Los Infernos Picadores, czyli lansjerzy z piekła rodem. Dajcie nam znać, o jakich epokach mielibyście jeszcze ochotę usłyszeć, a jeżeli interesuje Was w ogóle historia, a konkretnie rekonstrukcja historyczna, serdecznie zapraszamy na mój drugi kanał Poprzez Wieki. Trzymajcie się w takim razie, do zobaczenia, cześć!